Widać? Mówisz? Tak. Dobra, cześć wszystkim. E, teraz sobie przetestujemy P X M dwadzieścia od firmy piromax. E, to jest biały dym. Testowaliśmy już raz czarny dym. No był fajny, szybki, bardzo szybki, ale fajny. Dużo, dużo tego dymu dawał. E, I tu mamy tak, mm, gram na jedną sztukę jest pięćdziesiąt gram mieszanki. E, rok produkcji mamy, no tu jest data przydatności dwudziesty ósmy, czyli będzie dwa tysiące osiemnasty rok produkcji. E, kod C, kod C E mówię. E, certyfikat C jak najbardziej posiada. Na wolnym powietrzu, klasa P jeden. P jeden? Dym jako klasa P jeden? No dobra, niech będzie. Coś jeszcze? Nie, chyba to wszystko. Tak, jest dwa tysiące osiemnasty rok produkcji. Oj, nie, tutaj jest dwa tysiące osiemnasty. No i co? No i to było wszystko. Dym jest dwustronny na zawleczkę. Oczywiście teraz pod świat, pod słońce akurat wyszło, kręcimy, będzie słabo widać. Zobacz, widać dobrze?
Tak.
Jest dwustronny na zawleczkę. Fajny. Fajny taki dym. Jest bardzo szybki. Jest czas w ogóle palenia? dwadzieścia pięć sekund. Dobra, zmierzymy, czy będzie faktycznie dwadzieścia pięć sekund. Później jak na nagraniu to sobie zobaczę, czy było dwadzieścia pięć sekund. Chcesz odpalić?
Tak.
To wiesz jak. Zapauzuj na chwilę. Dobra, nagrywamy dalej. Biały dym P X M dwadzieścia. No ten dosyć fajnie dymi. No cena jest dosyć zaporowa. Czekaj, podejdziemy bliżej, żeby to zobaczyć.
Szybki.
Jest bardzo szybki, dosyć fajnie przydymił. No jest to, że jest zawleczka, jest fajnie, bo jest zawleczka.
I jest gorący.
Dosyć fajnie zadymił, tak na A S G jakiegoś paintballa to jest no super sprawa. Przydymia nieźle. Wyjdziemy sobie tutaj w ten dym. Nawet ten dym nie jest taki strasznie śmierdzący. No przy... Nie, pomyliłem się, jest śmierdzący. Przydymił dosyć fajnie. Fajnie przydymił. No ja go kupiłem za cenę dwunastu, czternastu złotych. No nie pamiętam teraz za ile. Nie mam pojęcia, ile gdzieś kosztują. Postaram się gdzieś wkleić, ile one kosztują.
Ale ładnie się wypaliło wszystko na przelot. Nic nie zostało. Fajnie. Szkoda, że są drogie. Bo w tym wypadku P X M sześćdziesiąt pali się długo i mocno.
sześćdziesiąt.
No ale trzeba zapalniczkę wziąć i jednak tą, ten lont odpalić. A tutaj mamy tą wygodę, że chlas i rzucamy. No i to jest, to jest fajne. To jest fajne. No ale za cenę tego jednego mamy dwa P X M sześćdziesiąt. To nie wiem, czy nie wolałbym sobie stanąć z zapalniczką, nawet na S G. Tu strzelam, strzelam, na chwilę karabin odkładam. Karabinek ten na, na kulki. Odpalam, rzucam i dalej. No ten jest wygodniejszy, bo tylko wyjmujemy chlas i już jest, nie? Ale no jest dużo, dużo szybszy. W momencie nam zrobił dużo dymu. No i to wszystko. Dajcie znać, co uważacie o tym torch, pochodnia. Czyli to jest pochodnia dymna, biała pochodnia dymna. Dajcie znać, co uważacie, czy ten lepszy w A S G, czy P X M sześćdziesiąt. No P X M sześćdziesiąt będzie kłopotliwy, jeśli chodzi o A S G. No nic, tak czy inaczej, dajcie znać, e, jeśli się podobało, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie, jeśli nie subskrybujecie kanału. Będziemy nagrywać dalej, będziemy różną pirotechnikę mamy, teraz będziemy różne małe, małe wyrzutnie testować niedługo. Będziemy testować rakiety od Jorge Voodoo, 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 nie wiem jak to się konkretnie wymawia. I co tam jeszcze jest? Air coś?
Nie, nie pamiętam.
Też rakiety, nie pamiętam. Około dwudziestu coś gram na jedną rakietę. No będziemy sprawdzać, będziemy pomalutku sobie bawić się, odpalać. Dzięki wielkie, na razie, cześć.